Jaka Triss tu szła?
Chodź ze mną. Pogadamy na miejscu.
On śpi. Racja. Co on tam sipie? O, uleczyła mnie.
Geralt?
Rozmawiałem z Shani. Zrozumiała wszystko, choć przyjęła to dość nerwowo.
Cieszę się. Wierz mi, Alwin wymaga opieki kogoś znającego się na magii. Geralt, chciałabym porozmawiać. O przyszłości. O nas.
Triss.
Wiem, że w twoim życiu były inne kobiety. Nie jestem zazdrosna. Po prostu chciałabym wiedzieć, na czym stoję.
Czy ta rozmowa nie może poczekać? Mam zadanie do wykonania.
Oj, przepraszam, musiałem się przyciągnąć.
Przemyśl to, proszę cię, Geralt. Skoro nie chcesz rozmawiać, wystarczy mi symboliczny podarunek. Powiedzmy pierścionek.
Nie możesz po prostu odczytać moich myśli?
Mogę, ale nie chcę. Pamiętaj, jeśli podarujesz mi pierścionek, potraktuję to jako wyznanie i zobowiązanie. Jeśli nie, postaram się zrozumieć. Do zobaczenia, Wiedźminie.
Hej, Geralt, jak tam Alwin?
Jaskier, wszędzie musisz wściubić swój ciekawski nos.
Tylko pytałem. Coś cię gryzie?
Chodzi o to, że ona... Sam już nie wiem.
Idziemy. Żeby rozmawiać o babach, trzeba dobrego napitku.
O, mój ulubiony moment.
Ale...
Żadnych ale. Umówiliśmy się dzisiaj z Zoltanem na wódkę.
Krasnolud, najemnik i wędrowny trubadur, który zna wszystkie dziwki od Jarugi po Buinę. Nie mogłem sobie znaleźć lepszych doradców. Dobra, chodźmy.
Ach, ten zapach instrukcji sobie otworzyłem znowu, żeby zobaczyć, co tu jeszcze ciekawego w trzecim rozdziale.
Czołem, Zoltan!
Witaj, Jaskier. Czołem, Geralt. Łowca potworów wygląda na skwaszonego. Coś się stało?
Nic, co by was dotyczyło.
Geralt ma dysonans poznawczy, czyli stan nieprzyjemnego napięcia psychicznego, który występuje, gdy dana osoba posiada jednocześnie dwa elementy poznawcze – myśli lub sądy o sprzecznym charakterze.
Ale ty pieprzysz, Jaskier.
<laughs> Jakie gejowskie te hasła.
Znaczy, nie potrafi podjąć decyzji. Zgaduję, że dysonans dotyczy...
Wódka czy spirytus?
Naprawdę. To jest mój dysonans i nic wam do tego.
I tu się mylisz, Geralt. Jesteśmy twoimi jedynymi kumplami, a przyjaciele muszą sobie pomagać. Zaraz zobaczysz, napijemy się,
Jakoś mi się nie wydaje, ale niech wam będzie.
Wódka polana, zimna aż w rękę parzy. No, panowie, zdrowie!
Na pochybel dysonanso!
Hej, ale jak? Jeszcze na stojąco.
Uuu, pycha! Nie ma to jak porządna gorzała.
Faktycznie niezła. Przy okazji, Zoltan, możesz mi wyjaśnić, czemu pijemy z kubków? Głowę daję, że widziałem gdzieś tu kieliszki.
Poważne problemy należy rozwiązywać konkretnymi metodami. Półśrodki nie dają rady.
Rozumiem, zgadzam się. Tylko Jaskrowi lej połówki. I tak za dużo gada.
Przestań w końcu jęczeć i obrażać się jak rozpieszczona panna. Mów, w czym problem.
Triss to wspaniała kobieta.
Ale...
Ale ja jestem Wiedźminem. Moim przeznaczeniem jest zabijać potwory.
No i co jeszcze?
Bardzo cię proszę, Geralt, nie trój o przeznaczeniu. Już dawno temu zrozumiałem, że wszystkie głodne kawałki itliny i podobnych wieszczek to taki sam kit i humbug, jak te jaskrowe dysonansy.
Humbug.
Może i masz rację, nie wiem, ale powiedz szczerze, czy wyobrażasz mnie sobie jako, dajmy na to, szewca lub rolnika?
Rozumiem, do czego zmierzasz.
Będziesz tępił skurapendymorfy na polu.
Ale ja nic do cholery nie rozumiem. Co ma piernik do wiatraka? Przecież nikt nie powiedział, że masz skończyć z zabijaniem tych swoich potworów. Mylę się?
No nie powiedział.
Jaskier, wszystko ci wyjaśnię. To, że kobieta o czymś nie mówi, wcale nie znaczy, że tego nie oczekuje. Co więcej, często zdarzają się sytuacje, kiedy kobieta mówi jedno, a chce czegoś zupełnie innego.
Amen. Napijmy się.
Cholera.
Ech, mocna psia jucha, gębę wykrzywia, aż łzy lecą. Powiem wam, jak to jest z babami. Możecie sobie gdybać i snuć domysły choćby do końca świata, ale i tak nie odkryjecie, co im w głowie siedzi. To oczywista prawda. Baby nie zrozumiesz.
Niezwykle odkrywczy i jakże pomocny.
Racja, racja.
A drwij sobie do woli, mnie nie zwiedziesz. Problem polega na tym, że nie wiesz, czego chcesz.
A ty nie wiesz, o czym mówisz.
Może i nie miałem nigdy rodziny, ale ja, mój drogi, jestem poetą i znam się na ludziach. Odpowiedz mi na jedno pytanie. Chcesz założyć rodzinę, czy nie?
Ej, Jaskier, to nie jest takie proste.
Nie kręć, wiesz, o co chodzi. Gdyby nie ten cały bajzel wokół, wiewiórki, zakon, salamandry.
Żebyś wiedział, Jaskier. Chciałbym.
Żebyś wiedział.
Zgadzam się, rodzina to podstawowa komórka społeczna.
Żebyś wiedział.
Kurwa szmać, czkawka mnie dopadła.
Nie do końca o to mi chodziło. Po prostu chcę się ustatkować.
Powiedzcie.
Słyszałem już kiedyś ten ton.
Napijmy się, bo kurwa mać nie zdzierżę z tą czkawką.
Kurwa mać.
Mam pomysł. Chodźmy do bordelu. To będzie twój wieczór kawalerski.
Jaskier, jeśli nie zauważyłeś, rozmawiamy tutaj o stałych związkach.
Poza tym nie wpuszczą mnie. Jestem plugawy nieludź.
W domu nocy liczy się tylko ciężar mieszka.
Ła.
Zresztą tamtejsza bajzel mama jest mi winna przysługę. No, Geralt, nie bądź drętwy.
Jakoś nigdy nie mogę odmówić.
Mają tam krasnoludzkie kobiety?
Pewnie, że mają. To najlepszy bordel w Temerii.
Nigdy nie widziałem, ale może są.
To jak, Geralt, idziesz?
O, Taleb z nami jeszcze poszedł.
Mówię ci, nic tak nie rozjaśnia myśli, jak wizyta w bordelu.
Niech wam będzie. Chodźmy.
Jeszcze kolejka na drogę.
Ja. Szkoda, że nie ma tego burdelu, no, pokazanego. Wow. Coś miałem zrobić, kurde. Ale mi zobaczy.
Geralt, śmierdzisz jak gorzelnia i chyba udało ci się zbudzić wszystkich sąsiadów. Jakim wzorem jesteś dla dziecka?
Przyda mi się jeszcze to. I już. Będzie gites. Co tak? Co właściwie ta Triss tutaj robi? Będzie coś badała, czy sprzątała, czy siedziała teraz przed lustrem?
Nie rozpieszczasz go zanadto? Nie chcemy, żeby wyrósł na rozkapryszonego bachora. To chyba niezbyt trafny wybór, nie sądzisz? To niewątpliwie śliczny pierścionek.
Ale?
Wiesz, chciałabym, abyś częściej zajmował się Alwinem. Chłopak potrzebuje twardej ręki.
Gdzieś już widziałem ten portret tam z tyłu. Czy nie przyjęła go jeszcze? Kobiety.
Ona mi nie pozwala jeść słodyczy.
Co za dużo, to niezdrowo.
Ja chcę cukierka.
Jaki zestawik, kurde. Na dobry początek dnia. Idziemy na bagna.
Jak idą badania?
Stworzyłem nową teorię. To prawdziwy kamień milowy w alchemii. Otóż, mój drogi Wiedźminie, wszystko, co cię otacza, nawet ty sam, składa się z małych cząsteczek.
Aha.
Te cząsteczki są w nieustannym ruchu, oddziałują na siebie. Nie istnieje aktualnie sposób potwierdzenia tego empirycznie, ale nie poddaję się.
Dobrze.
Wiesz co, może opowiesz mi o tym później.
Tak?
A może coś od ciebie kupię. Coś, co ma vitriol, na przykład albedo. Chociażby coś takiego.
No kurde, nic nie ma. Więc tak, robię tu jakieś zabójstwa na Echinopsach. Popełnię zlikwidowanie Worefa, bo Moa na razie mi się nie chce, tej wywerny wielkiej. Jakby to rozegrać. Mieszanka wedlowska. Znaczy wiedźmińska. Ale tu bieganina na dole. Kurde, ale się skurczyki sobie w kolejce. No proszę, proszę, starczy dla wszystkich oberwańców. Czemu tu już nie ma? Muszę do tej skrzynki dostać. Oh shit. Przyda mi się kurde olej przeciw kikimolom, insektoidom. Uff, udało mi się. Ale mi ból dają.
Z tymi to może być kurna problem. Haha. Co za uparta kompania. Czemu on nie ucieka? Na mapie on zawsze się pojawiał gdzieś tu. Teraz jest tu. <laughs> Mnie w ogóle nie atakuje. Raz już go zraniłem mocno, a on nic. To jest niemożliwe. Na tym Flashmodzie jest trochę porąbane wszystko. Niektóre są łatwiejsze, niektóre trudniejsze. A w sumie mało jest za niego expa. 1050. Jest takim super ten. Wydaje mi się, że za niektóre potwory jest więcej. Takiego cmentara czasami może być równo. Może uszczknę troszeczkę wywerń. Tylko nie mam oleju przeciw ornitoleptylom. Tu też bida. Mogę spróbować, ale to się raczej dobrze nie skończy.
No chodźcie tu, świnioki. No i ten miecz. No to jest na wywerny. Mięso wywerny, a to z wywerny zwykłej, a to są tylko królewskie. Skurczybyckie. Nie ma zwykłej wywerny? Trzeba by to wybadać. O kurde, zatruła mnie. No ja to w ogóle nie wiem, co ja tu robię. A czas się zająć tym trudnym zadaniem, mega trudnym.
Podobno w mieście panuje zaraza. Oto skutki.
Witaj, wędrowcze.
Witaj.
Czy moje starcze oczy mnie mylą? Czy to Geralt, słynny biały wilk?
W rzeczy samej. Skąd mnie znasz?
Wiele o tobie słyszałem od naszego wspólnego znajomego, Myszowora.
Straciłem pamięć. Niestety nie wiem, kim jest myszowór.
Może potrafię ci pomóc, gdybyś zechciał zostać wśród nas kilka lat.
Przykro mi, ale wzywają mnie ważne sprawy.
Tak, biały wilku?
Wspominałeś, że mamy wspólnych znajomych.
Można tak powiedzieć. Mój dawny znajomy od pokera, Myszowór, wspominał czasami o tobie.
Znowu.
Niestety już dawno nie mieliśmy okazji się spotkać.
Również grywam, więc jest szansa, że kiedyś spotkamy się przy pokerze.
Gdy nauczysz się grać jak zawodowiec, przyjdź do mnie. Zobaczysz, co to znaczy prawdziwy poker.
Co sądzisz o Scoia'tael?
Nie interesują mnie konflikty polityczne. My, druidzi, przetrwamy wszystkie zawieruchy, ponieważ nie jesteśmy zagrożeniem. Nie mamy nic, na czym zależałoby królom, cesarzom i innym władcom.
Mogliby mieć za złe udzielanie schronienia wiewiórkom.
Pomagamy wszystkim potrzebującym, jeśli tylko szanują nasze obyczaje. Ludziom i nieludziom. A elfy to dzieci lasu. Szanują i rozumieją naturę.
Ludzie nie rozumieją natury?
O nie wszyscy niestety. Rzeki w okolicach dużych miast są zatrute odpadami z manufaktur. Lasy wycina się bez opamiętania. Gatunki pospolite jeszcze kilkadziesiąt lat temu teraz są rzadkością.
Pojmuję.
Tak, Biały Wilku?
Witaj, czcigodny. Waska mówiła, że możesz mi pomóc w sprawie dziwnych bandytów ze znakami salamandry.
Witaj, Biały Wilku. Wiem, co cię sprowadza. Słyszałem to w szumie wiatru tańczącego w koronach drzew. Widziałem oczami zwierząt.
Wiesz, czemu przychodzę?
Walczysz z salamandrą. Uratowałeś wielu ludzi i ocaliłeś wiele stworzeń przed ich plugawymi eksperymentami. Nie możesz dostać się do ich sekretnej bazy. Jest dobrze strzeżona. Nawet samotny wilk nie da rady przedrzeć się przez zabezpieczenia.
Wszystko się zgadza. Możesz mi pomóc?
Chyba tak. Dowódca salamandry chce zmusić nas, byśmy wykorzystali magię natury do ich celów. Zaproponuję mu spotkanie na neutralnej ziemi. Wtedy nasze szanse będą równe.
Zgoda. Czego ode mnie oczekujesz?
Przynieś mi grzyb zwany psilocybem, który rośnie w jaskini strzeżonej przez kuroliszki. Jest mi potrzebny do sporządzenia próbki mikstury, która zachęci salamandry do tego spotkania. Kiedy spotkamy się z przywódcą salamandry, postaram się pomóc ci w walce.
Możesz mi powiedzieć, w jakim celu mam iść po...
Widzisz, oni chcą, żebym wyprodukował im mocniejszą wersję narkotyku. Psilocyb jest do tego niezbędny. Prześladują mnie od naprawdę długiego czasu. Jeśli wyślę próbkę, nie będą podejrzewać żadnego spisku.
Bywaj.
No bo to już sobie pominiemy ten moment dojścia. No tu miałem bitwę małą z utopcami. I załatwię też archespory. Jezu, drugi był. To jest możliwe. Kurde. Pojawiają się w losowych miejscach. Teraz z lewej sfery archespor. Cholera. Znowu silni. No to jest bez sensu, bo one są cały czas odnowione.